Cześć, cześć, witajcie! 29 lipca 2025. I co tu się dzieje? Lecimy do salonu Triumpha w Poznaniu. Tak jak wspominałem wcześniej, przy wszystkich moich motocyklach coś sobie tak poukładałem w tej swojej bańce, że będę co 6-7 tysięcy wymieniał olej. Nie patrzę na te wskazania producenta, czy to 10 tysięcy, czy no w tym akurat 10 tysięcy, ale czy 16 tysięcy, czy raz na rok. Mija 6 tysięcy, już myślę o zmianie oleju i tak też dzieje się w tym przypadku. Mam już tu przebite 6,5 tysiąca od ostatniej wymiany oleju, może nawet więcej, no bo te Bałkany weszły, nieważne. A dzisiaj jeszcze co? No, wymiana łańcucha. Niecałe 17 tysięcy i muszę wymienić łańcuch. No tak wyszło, słuchajcie, no jest bardzo dużo sztywnych ogniw, one się już nie prostują. Dwa uszczelniacze już mi na ręce zostały przy czyszczeniu łańcucha ostatnim, więc uważam, że ten łańcuch skończył swoją żywotność. Umówiłem się więc także na wymianę łańcucha i to dzisiaj będziemy robić, plus dodaję jeszcze jedno akcesorium do mojego Tigera, ale o tym porozmawiamy później. Tymczasem na razie i do usłyszenia po serwisie. Cześć!
No i na serwis dzisiaj będzie drobne spóźnienie. Autostrada A2 na wysokości węzła Poznań-Luboń. Węzeł widać za całym wydarzeniem. Wy tego nie widzicie, ale za tutaj samochodami, za ambulansem helikopter wylądował. Droga jest całkowicie, jak widzicie, zablokowana. Cały prawy pas i pas awaryjny jest wolny, ale jest zablokowane. Jak podjechałem tu, strażak podeszedł do mnie i powiedział, że mam wyłączyć sprzęt, bo z 20 minut na pewno będziemy stać, bo czekamy na policję. W międzyczasie panią policjantkę z ruchu drogowego przywieźli, więc jedna tutaj pani policjantka, widzę, się kręci, zdjęcia robiła, no a my tak stoimy. Nie wiem, no wydaje mi się, że mogliby puścić tym pasem awaryjnym ruch, dopóki ten helikopter nie będzie startował. No później w czasie startu można przecież to wyłączyć. Teraz już korka za mną, podejrzewam, jest około 10 km. No identycznie jest na OW. Dobra, dzwoni serwis. No cześć. No i jest, unosi się. Odlatuje.
Siema, siema, jesteśmy w salonie Triumpha w Poznaniu. Motocykl już oddany na serwis, ja czekam, aż wszystko zostanie zrobione <laughs> jak należy, mam nadzieję, tym razem. No a to bardzo lubię to miejsce. Tutaj chłopaków i całe to miejsce polecam. Dużo sprzętu, dużo motocykli, zobaczcie, jak to wygląda.
Więc co, wyboru od koloru, jak widzicie, i motocykli, i ciuchów, więc przybijajcie i wybierajcie swoje sprzęty.
Cześć, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Jesteśmy już po serwisie. Tak jak wcześniej wspominałem, jestem pod salonem Triumph w Poznaniu. Bardzo dobre miejsce. Jak zwykle jestem zadowolony. Więc co? Motocykl jak motocykl. Dzisiaj zmiana oleju, tak jak Wam powtarzałem. Zmiana napędu. Jest zmieniony układ napędowy cały. Jak widzicie, nowy łańcuch. Czy widać, czy nie widać, to sami ocenicie, ale tutaj jest Scootoiler. I to jest nowa część, którą założyłem sobie. Myślę, że ona mi się sprawdzała w TS660 i wracam do tej części. Dobra, dalej to już w trasie. Pogadamy na ten temat. Cześć.
No i witajcie, witajcie. Jadę już z serwisu Triumpha w Poznaniu. Tak jak wspominałem na początku filmu, nadszedł czas na zmianę oleju i zmianę łańcucha, tak? Bo łańcuch mi się posypał. Wytrzymał 16 tysięcy, to zależy od stylu jazdy, od warunków, w jakich się jeździ, więc możecie sami ocenić. Pewnie wyjdzie, że mam zjebany styl jazdy. <laughs> No dobra, ja tam jestem w miarę zadowolony. Dzisiaj zmieniłem cały zestaw i do tego dodałem, jak widzieliście przed serwisem Triumpha, automatyczną olejarkę Scootoiler. Ja oczywiście montuję zestaw, który mam już sprawdzony z Triumpha Tigera Sport 660, bo w tym motocyklu miałem Scootoilera. To jest zestaw V-System, dwójka chyba teraz jest, czy jakoś tak. On po prostu działa na podciśnienie, tak? To nie jest żaden elektroniczny system. On działa na podciśnienie i w zależności od tego, jak pracujecie manetką, on pcha ten olej na łańcuch, także jak stoicie, to nie dawkuje i nie cieknie, ale trzeba go ustawić, tak? To teraz sobie zdaję sprawę, że koło pewnie będzie troszkę ochlapane, no bo ja ustawiłem go tak, jak był w Tigerze Sporcie 660, czyli tam na regulacji macie takie wyżłobione kulki w tym plastiku, w tej plastikowej pokrywce tego zbiorniczka. No i w Tiger Sport 660 od minimum dwie kulki, bardzo dobrze to działało, łańcuch był naoliwiony, a Nie było pochlapane wokoło wszystkie podsystemy. Natomiast tutaj już raz się zatrzymałem i widziałem, że trochę koło jest obryzgane, więc zmniejszyłem tak do półtorej kulki i zobaczymy, jak to będzie się sprawować. No tyle, no, metoda prób i błędów. Czemu Scootoiler? No to od razu tłumaczę, że no raz, że tamten łańcuch wytrzymał tylko aż 16 tysięcy. Opinie w internecie są podzielone, co prawda, ale na wszystkich serwisach, nie tylko Triumpha, czy tam nawet w Motoworksie się pytałem o opinię. Oni wyrazili, wszyscy mówią jednym tropem, że nie omawiają się jakoś za jednym czy drugim rozwiązaniem, ale wszyscy co mają, to żywotność łańcucha im się zwiększa, więc kwestia wygody myślę, no bo jednak w tym deszczu też ten łańcuch cały czas aplikuje ten olej, a jeżeli spsikniecie, no to co wytrzyma. No i kolejna sprawa to te wszystkie spraye, oleje sprayu, szczególnie te białe i niebiałe, które dzisiaj mamy na rynku, one są na bazie silikonu i słuchajcie, na zębatce zdawczej się taki syf robi. Ogólnie cały brud się klei do tych łańcuchów, więc ten łańcuch często gęsto jest obklejony, wymaga częstszego suszenia, czyszczenia, przepraszam. I patrzcie, jak jadę tutaj, <laughs> jak jadę przepisowo, to jestem non stop wyprzedzany. <laughs> Ale wymaga, wracając do tematu, łańcuch wymaga częstszego czyszczenia przy tych wszystkich sprayach, no i tak wszystko jest tam obklejone, więc też tego nie chciałem. Pamiętam jak Tracera zmieniłem, to patrzę, a ta zębatka zdawcza taka cała ujebana za przeproszeniem i myślałem, o co chodzi. A mówię, w Tigerze Sporcie 660 tego nie miałem, teraz kupiłem 900 i to samo, więc stwierdziłem, że tu zależy to od tego Scootoilera i pomyślałem, że tutaj też spróbuję i sobie tego Scootoilera dla swojej wygody zamontuję. Kosztuje to dużo, niedużo, no z 600 zł chyba za niego dałem, tam z 580 zł za komplet na Allegro. No i zamontowali mi to na serwisie i myślę, że będzie śmigać. No i jestem mega zadowolony z obsługi w serwisie Triumph w Poznaniu, więc <laughs> po ostatnich przypadkach myślę, że już od nich się nie odkleję. Lepiej wziąć ten urlop, podjechać i mieć spokój. No, ja oczywiście nikogo nie skreślam, ale dla mnie Triumph w Poznaniu już po doświadczeniach mogę powiedzieć, że jest nie do zmiany. Dobra, tyle na dzisiaj. Żeby tego nie przedłużać, pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, cześć!